Tu Asia, tańczy tu Franek, a z nim tańczy Basia. Tańczy też Michał i tańczy Michasia, tańczy
To nie jest takie trudne, bo on się tam nadział. Ale to można zrobić tak, że patrz.
I tańczy tu Asia, tańczy tu Franek, a z nim tańczy Basia, tańczy też Michał i tańczy Michasia, tańczy tu Pola, Marta, cała sala.
Wiesz, i teraz skaczesz. Dobra, trochę przesadziłem. Dobra, ale jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Tańczy tu każdy, bo to jest favela, Korpo que Mexico,
Tu gdzieś. No ja! Czekaj, czekaj. Coś mi się teraz to nie udaje. Teraz? Nie, to nie będzie to. Dobra, jeszcze raz. I tu. Dobra. Dawaj, dawaj, no. Nie, nie,
Śpiewam, polecę tu tak, tańcz ze mną, chodź.
Dawaj.
Vibe, dopóki światło nie zgaśnie tu nam, to nikt nie
No jak nie mogę, no!
Cała baza tańczy tu, nie potrzeba nawet słów.
Dawaj.
Każdy z nas łapie ten groove.
Nie.
Alan, pokaż im ten move.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Stoję, tak jak ty, kopałem kiedyś piłkę za domem. Filmy to nie była praca, żadna była z tego kasa. No i po 10 latach nagle zaczęło się zwracać.
Uuu, to by było to.
Teraz stoję tu, gdzie chciałem stać. Dawaj piłkę, zaczynamy grać.
Dobra, pa.
Jeśli zamiast piłki podasz mi